Siemanko, z tej strony ZAJEGRANIE, nazywam się Ania, a dziś będzie patriotycznie i narodowo, bowiem przyjrzymy się najlepszym polskim produkcjom komputerowym. Ciekawe, ile znacie gier wyprodukowanych przez naszych ziomków? Zobaczymy. Jedynka. The Vanishing of Ethan Carter, czyli przygodówka detektywistyczna z intrygującą narracją i mroczną, ciekawą historią zaginięcia pewnego chłopaka. Na całym świecie doceniona głównie za oryginalną mechanikę prowadzenia śledztwa oraz przepiękną grafikę. Gra nie należy może do zbyt długich, bowiem da się ukończyć w kilka godzin. Warto jednak w nią zagrać. Dwójeczka. Studio People Can Fly odpowiedzialne było za jeden z lepszych shooterów kontynuujący styl Serious Sama, czyli prostej, ale wciągającej rzezi. Mowa oczywiście o serii Painkiller. Warto zauważyć, że ostatnie części gry nie zostały już wydane przez Polaków, co zresztą odbiło się negatywnie na poziomie grywalności. Jeżeli macie ochotę postrzelać do setek wrogów i rozczłonkować ich na kawałki rakietnicą, to ta pozycja jest właśnie dla Was. Trójeczka. Seria gier Wiedźmin. Czy trzeba dodawać coś jeszcze? Polski R P G od lat święci triumfy w światowym zestawieniu sprzedaży gier. Przygody Geralta zachwyciły Europę oraz szturmem zdobyły serca amerykańskich graczy. Trzecia część została zresztą ogłoszona jedną z najlepszych gier R P G tego roku. Wow! Czwóreczka. Dla osób, które lubią wyciskać z siebie siódme poty, niekoniecznie na siłowni, powinny stestować Lords of the Fallen. Ostra zręcznościowa z elementami R P G, zbudowana na kanwach serii Dark Souls, to pozycja dla graczy wymagających. Przepiękna szata graficzna wyciśnie z waszych kompów ostatnie bity. Twórcy już zapowiedzieli kontynuację. Piąteczka. Franko to dziś zapomniana pozycja z Amigi, którą skrzętnie ukrywaliśmy przed rodzicami. Poza Polską pozycja była anonimowa, jednak u nas osiągnęła status kultowej, głównie przez realistyczne, o ile to możliwe było na tamte czasy, odwzorowanie polskiej rzeczywistości. Warto poznać choćby dla samej świadomości, w co kiedyś grali Polacy. Szósteczka. Bulletstorm to kolejna pozycja od studia People Can Fly, także nakierowana na czystą rzeź, ale z większą dawką arcade'owej rozrywki. Efektowne metody uśmiercania przeciwników nagradzane są punktami, a mnożnik punktów szaleje, gdy wykonujemy kombosy. Czysta rozrywka, która trafiła do ponad jednego i pół miliona graczy na całym świecie. Siódemka. Teen Agent to autoironiczna przygodówka w czasach, gdy liczyła się historia, aniżeli ilość pikseli na ekranie. Pozycja kultowa dla graczy lat dziewięćdziesiątych, głównie za sprawą oryginalnego dubbingu, który wykonali redaktorzy pisma Secret Service. Ósemka! Dead Island od Techlandu pokazało, że temat gier o zombie jeszcze się nie wyczerpał i można na tym rynku ugrać coś jeszcze.
Survivalowe bieganie po rajskiej wyspie z żywymi trupami w tle, interakcja z otoczeniem, oto składniki dobrej gry. Produkcja miała swoją premierę w dwa tysiące jedenastym roku na platformach P C, P S trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt i od tamtej pory sprzedała się w nakładzie dziesięciu milionów egzemplarzy. To rekord w polskiej branży gier wideo. To już wszystko na dzisiaj. Dzięki, że byliście z nami. Dajcie znać, jakie polskie gry powinny znaleźć się jeszcze w zestawieniu i jaki jest wasz ulubiony tytuł z rodzimych pozycji. Subujcie kanał, by zawsze być na bieżąco i dajcie łapkę w górę.